Siemanko, cześć, witajcie w kolejnych autodetailingowych testach. Dzisiaj możemy mieć środek do przetestowania naprawdę przełomowy. Takie środki, które najbardziej lubię, jak Owatropurytror, jak jakaś naprawdę dobra pasta polerska, które ścierniwo ma jakieś takie fantastyczne, że bardzo szybko doprowadza do solidnych efektów, do czegoś, co może nas zaskoczyć. I takie środki, przełomowe środki typu wprowadzenie niewidzialnych wycieraczek, wprowadzenie ceramiki, wprowadzenie krwawej felgi i tak dalej, i tak dalej, najbardziej mnie cieszą. Bo testowanie środków czyszczących na ogół sprowadza się do tego, że po prostu coś czyścimy i zazwyczaj ten efekt jest dosyć dobry, ale nie są to środki przełomowe. No chyba że mamy do czynienia z jakąś inną formą skupienia tego środku, zapachu i tak dalej, i tak dalej. Więc to wtedy jest szczególnie ciekawe. Ale najbardziej lubię to, co wyznacza nowe granice, ten kierunek w autodetailingu, tak? Nowe maszyny i tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj możliwe, że przez przypadek, całkowicie przez przypadek, dajcie, chodźcie tutaj bliżej, opowiem wam tą historię, jak do tego w ogóle doszło. A doszło to w taki sposób do tego, że jestem sobie na Allegro. Wróć! Na największym aukcyjnym polskim tam portalu Allegro. No i słuchajcie, kupuję sobie zmywacz silikonowy, tak la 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 la, przeglądam, wrzucam do koszyka i ja zawsze mam to coś, że po prostu przejrzę dalej, zobaczę. Może moje detailingowe świry gdzieś tam czekają, może gdzieś te serduszka biją, może oni tam w klawiaturkę biją już komentarz jakiś i mówią, kurczę, szwagier, weź coś tam przetestuj i tak dalej. No to ja sobie myślę, bo ja zawsze myślę o innych, nigdy o sobie. No i mówię, zajrzę, zobaczę, co ten człowiek ma. Zaglądam i patrzę. I widzę coś niesamowitego. Ja mówię, co to jest? Co to za środek? Kto to testował? Skąd to w ogóle jest? Made in USA. Ja w ogóle wam pokażę, będziemy wiedzieć, o czym my rozmawiamy. Nu Finish, moi drodzy. To jest to, to jest ten magiczny środek Made in USA. The Once a Year Car Polish. Bam, no buffing, no rubbing. A więc o co tutaj chodzi? Jest to teoretycznie emulsja do pielęgnacji lakieru, czyli jakiś wosk syntetyczny, na przykład, może to być, który numer jeden w ogóle to jest, według testów konsumenckich w USA. Niezależne testy dowiodły, że Nu Finish chroni karoserię przez okres jednego roku. Nawet po 52-krotnym umyciu w myjni automatycznej. No kozak!
Kozaczek! Po prostu taki przecinak, wariacik. To tak jakby, nie wiem, wpuścić Jeta Li do piaskownicy. No wiadomo, że to jest zabijaka i to też tak właśnie wygląda, że mamy tutaj po prostu takiego mistrza nowego i po co w ogóle to testować? Ja po prostu tym obsmalcuję i mamy koniec. Nie, tak naprawdę bądźmy obiektywni. Mamy nu finish. To, co dzisiaj chcemy przetestować, tak? Bo tak naprawdę ten test będzie podzielony na dwa testy. Pierwszy dzisiejszy na E92. Nie chcę jej karać po prostu drugim testem, który wymyśliłem, bo jest zbyt rzeźnicki dla tego biednego samochodu. Tym bardziej, że nie jest najstarszy i służy mi, jest grzeczna, więc nie będzie w taki sposób traktowana, ale możemy na niej sprawdzić rzecz jedną. No buffing, no rubbing, czyli bez tarcia i bez polerowania. Wosk, emulsja, bez tarcia, bez polerowania, bardzo ciekawe. Jest to możliwe, że będzie po prostu łatwa w aplikacji, no bo bez polerowania, no jak, możemy nałożyć coś, no i co, tak zostawimy i będzie ok? No nie, no raczej wątpię, tak? Postawiam do wyschnięcia, następnie energicznymi ruchami przetrzyj miękką szmatką. Tak jest napisane w sposobie użycia. No to dla mnie przetarcie jest równe z tym, że po prostu delikatnie przepolerowuję ten lakier, tak, tą szmatką, no tak możemy nazwać ten ruch, więc no tak czy siak jakoś musimy go zaaplikować, więc, ale zobaczymy, czy jest łatwy w aplikacji. No i to będzie ten no buffing, no rubbing, tak możemy to wtedy nazwać i powiedzieć, ok, no tu się z tym zgadzamy, tak. I mamy drugą opcję, czyli 52-krotne zaatakowanie tego środka szczotkami, tak? No to myślę, że w kolejnym odcinku weźmiemy po prostu element taki ze złomu, nałożymy na cały element ten środek. Nie będę mówił, że jest zły, bo nie wiadomo, może przejdzie tą próbę 52-krotną czyszczenie w myjni automatycznej. My sobie po prostu założymy, że 20-krotne tarcie to będzie na przykład jeden przejazd maszyny automatycznej i zrobię 52 razy 20, 1000 razy będziemy odmierzać i ja ten, no i zobaczymy, czy on potem wytrzyma, czy będzie kropelkowanie. Jak będzie kropelkowanie, no to jest kozak, wtedy warto aplikować. Cena nie jest duża, tam 20, 30 czy tam 40 zł za 473 ml środka, który miałby wytrzymać cały rok i 52-krotne mycie na myjni automatycznej, no to kozak by był, no nie ma co się oszukiwać. No a dzisiaj co? No test no rubbing, no buffing. Ale ważna jeszcze rzecz, jaką tutaj możecie znaleźć z bliska. Coś jest takiego, nie wiem, możecie mi to przetłumaczyć, ale ja to tak rozumiem, że tutaj po angielsku jest napisane caution. Kaucjon to chyba kaucja, tak? Czyli albo my dostajemy kaucję na ten produkt, że możemy go oddać i wtedy jest kaucja, na przykład samo opakowanie, albo trzeba było zapłacić kaucję i kaucja była wliczona, ale nikt mi nie powiedział, że ja kaucję zapłaciłem za ten środek. I tutaj mamy A irritant, czyli A, no to ja z tego pamiętam, że to nie jest zawołanie tylko A, cześć, bo to nie jest polskie A, to jest angielskie A i to angielskie A znaczy oko albo oczy.
I irritant. Irritant to prawdopodobnie jest irytujące, czyli irytujące oczy, czyli coś, co powoduje, że ten blask, jeśli on zostawi taki blask, moje oczy będą zirytowane, będą zdenerwowane, jedno pójdzie w jedną stronę, drugie w drugą, taki oczopląs, jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz, Windows wam się zwiesi i tak. Auto jest wypolerowane, takie lśniące, a ty jak mimoza leżysz w kącie, nie możesz się ogarnąć. Mama woła na obiad, ty oczy otwierasz, patrzysz na auto, bang, znowu Windows się zwiesił. Dopóki cię nie wyciągną jak jaskiniowiec swoją kobietę za nogi z tego, z jaskini, no to nie ma opcji, żeby wyjść bez eye irritant, taki system. No co całkiem ciekawe było, jakby takie irytujące oko. Jeszcze pierwszy raz się z tym spotkałem. No chyba że to nie to znaczy, no to możecie tam napisać w komentarzach, że ja się mylę, ale chyba dobry byłem z angielskiego, bo ocenę miałem tą dopuszczająco dobrze. Się znałem. No dobra, moi drodzy, mam odtłuszczony tutaj element, oczywiście to były śmiechy, chichy. Teraz przechodzimy do profesjonalnego testu autodetailingowego, już bez jajec. Dlatego, że to nie jest śmieszkowanie, to jest ciężka robota. To jest prawdziwe życie autodetailingowca. A więc mamy tutaj element, który jest odtłuszczony, mamy błotnik, nie czepiajcie się, on jest w dobrym stanie, ale my nie szukamy tego dzisiaj, w jakim on jest stanie. My nie szukamy tutaj potężnego połysku, który niewątpliwie jest na tym samochodzie, no bo de facto jest to karoca najlepszego detailera w Polsce. I mamy ten element tutaj, on jest przygotowany. Przejdźmy do no buffing, no roughing, no new finish, the once a year car polish. Nakładamy i patrzymy, czy jest łatwa aplikacja, czy jest trudna aplikacja i czy coś się zmieniło. Może jednak przerzućmy tutaj taśmę i zobaczmy, może jednak gdzieś tam zgłębi ten kolor i będzie taki zgłębiony, dogłębnie dogłębiony. Moi drodzy, czym byłby ten kanał bez testu nosa? Pierwszy nos w Polsce autodetailingowy. Zapach. Wosk plus zmywacz silikonowy. Dokładnie to jest zapach syntetycznego wosku, takiego płynnego z... Tak. Ze zmywaczem silikonowym. A czasem jakimś drzewem pachnie, ale to jakieś dziwne koneksje tam wyczuwam aromatyczne. Ale tak czy siak jest to zmywacz silikonowy z jakimś woskiem, czyli dosyć syntetycznie pachnie. Jaką ma konsystencję? Mleczko. Nawet dosyć rzadkie mleczko. Chociaż jak patrzymy w środku... Nie, no takie rzadkie mleczko, rzadki dosyć wosk. No i co? Przechodzimy w takim razie do aplikacji. Mamy tu już padzika przygotowanego, całkowicie nowy, czyli będziemy rozdziewiczać tego pada. Tutaj nie ma w ogóle jakichkolwiek możliwości, abyśmy sobie oszczędzali na tych produkcjach. To wszystko idzie pełną parą, nie? Potężne pieniądze. Bollywood przy tym to jest nic, moi drodzy. Zrobimy tutaj, nie będziemy zachodzić na cały element, bo jednak jest to niewątpliwie ekonomiczny środek, niedrogi, ale przecież w końcu trzeba go oddać potem do sklepu. Zostawiliśmy sobie paragon.
Szkoda byłoby, żeby nie przyjęli. Moi drodzy, jest zaaplikowany. Teraz poczekamy chwilkę. Zobaczmy jeszcze, jak jest według instrukcji, tak? Bo jeśli mamy taki przełomowy produkt, no to ja bym chciał no dobrze to zrobić, tak? Umyj dokładnie, osusz. Zrobiliśmy okrężnymi ruchami. Okrężnymi ruchami! Zepsułem to. Cholera jasna. Jakbym wiedział, to bym jeszcze raz to nagrał. Miało być okrężnymi ruchami. Trzeba wmasować to wszystko. Ok, mamy nałożone okrężnymi ruchami cienką warstwę. Cholera, cienką warstwę. Nie no, żartuję. Pozostawić do wyschnięcia. No, wiele nam to nie mówi, więc tutaj przyda nam się standardowy test palca. Czyli poczekamy, aż ta emulsja przeschnie. Pociągniemy palcem. Jeśli emulsja nie będzie się ciągnąć, tylko będzie schodzić ładnie, no to będziemy wiedzieć, że jest czas na dotarcie. A właściwie jeszcze odpalimy sobie zaraz farelkę, dlatego że jest tu 8 stopni i miejscowo podgrzejemy ten element, przyspieszając w ten sposób czas, zmniejszając czas do dotarcia. Następnie energicznymi ruchami przetrzyj miękką szmatkę. No moi drodzy, tutaj woreczek koksu będzie potrzebny, muszę zadzwonić do dealera, żeby te energiczne ruchy, bo nie wiem, czy zwykłe ruchy wystarczą, bo możliwe, że cały tutaj ten efekt tkwi w tych energicznych ruchach. No i tyle. Dodatkowo przyda nam się, pójdziemy zaraz po głośniki i trzeba jakieś techno, tak? No to może od razu na pigułę i techno. To będą energiczne ruchy wtedy i docieramy i zaraz będziemy mogli przejść do werdyktu. Czy się zmieniło? Efekt hydrofobowości i oczywiście no buffing, no rubbing. To jest sponsored by Cisowianka, nie gazowana. Przechodzimy, moi drodzy, do dotarcia, dlatego że robiliśmy już tutaj test palca. On dosyć fajnie schodzi. Możemy przejść do polerowania i rzeczywiście trzeba przyznać, naprawdę fajnie tutaj wychodzi to dotarcie. Jest to coś niesamowitego, tak? No buffing, no rubbing. Czyli dotarcie jest fenomenalnie proste, tak? Naprawdę, fajnie, fajnie. Jestem mile zaskoczony. Mam nadzieję, że te 52 testy nasze, czy ten jeden długodystansowy test wytrzyma. Zobaczmy teraz, jak wygląda element bez tego wosku. Czy różni się? Możecie zobaczyć. 50-50 tutaj. Jest przyciemniony, to widać. Lewa strona nie ma przyciemnienia, prawa ma przyciemnienie. Szczególnie to właśnie widać na łączeniu. Bo jak nie jesteśmy na łączeniu, no to nie mamy odniesienia. Tutaj mamy bezpośrednie odniesienie i tak jak widać jest przyciemniony, więc kolejna pozytywna rzecz. Przyciemnienie. A teraz test hydrofobowości. Skoro już tu jesteście, to może Wam prysnę. Ustawiam mgiełkę.
No moi drodzy, zrzuca kropelki, nie ma problemu. Oczywiście można powiedzieć, o to daj na płaski element, ale już tutaj widać, że sobie z tym radzi, tak? Nie trzyma się nam na lakierze. My oczywiście ten test hydrofobowości jeszcze sobie powtórzymy na drugim elemencie, który skatujemy 52-krotnie, tak żebyście nie mówili, że tutaj ceramika siedzi niesamowicie, zrzuca i tak dalej, i tak dalej. Ale jest ok. Zrzuca, przyciemnia, szybko się dotarł, więc na razie jest fajny. Więc nie ma możliwe, że będzie tak samo jak z taboretem. Polerowaliśmy taboretem i ostatecznie werdykt nie był negatywny, tak? Bo jeżeli nawet on by zrzucał, dosyć długo siedział, nie wytrzymałby co prawda na przykład tych szczotek, a może wytrzyma, nie wiem, już sam mogę zwariować, to naprawdę będzie dosyć fajny, ciekawy produkt. Tymczasem zapraszam Was w przyszłości niedalekiej do obejrzenia kolejnej naszej części, a wstawimy prawdopodobnie jedną po drugiej, jak nam się uda. Możliwe, że jak nam się uda, to w następnym tygodniu po prostu nagram. Możliwe, jak nam się uda. I możliwe, jak nam się uda, do zobaczenia do kolejnych odcinków. Tylokroć się powtórzyłem. Tymczasem dzięki za oglądanie tego odcinka, do zobaczenia do kolejnych produkcji. Może dzisiaj się troszeczkę nagadałem, jeśli za dużo gadam w odcinkach, dajcie mi o tym znać, bo może stałem się zbyt wylewny. Tymczasem do zobaczenia, zostawcie łapkę, subskrypcję, dzwoneczek wciśnijcie, sprawdźcie nasze social media, Facebook i Instagram. I na razie, cześć!